A co mam myśleć nad czym? Ja już się zastanowiłem, swoje życie się zastanawiam, bo nie wiem nad czym.
Że byłeś w takim stanie, kurwa, tak naprawdę czekałeś na śmierć.
I wiem i to No kurwa, innego wyjścia nie było na czym.
Czekałeś na śmierć po prostu.
No ale się znaleźli ludzie, którzy mi pomogli, doceniłem to, szanuję to. Za to jestem wdzięczny i to powinien być temat zakończony, bo ja nie lubię,
Dobrze, że ja też cię z chaty wyrzuciłem też. No.
że kurwa do tego tematu nie chcę wracać, bo tu minęło, minęło i chuj.
Ja cię z chaty wyrzuciłem i nie wiem, skąd ten gościu tam się zjawił. Co cię zabrał z tych włości?
A ci się zjawiłem?
Jak Superman, kurwa.
Nie wiem, ja tam zresztą połowę rzeczy nie pamiętam. Ja będę gadał tak czy tak.
Nic, ty też nie pamiętasz to, co nie chcesz pamiętać trochę.
No dobra, skończę temat, bo to zaraz będzie kurwa awaria, kłótnia, na chuj to kurwa potrzebne. Ja nie chcę, ale widzisz, ty podnosisz głos.
Nie, no ja chcę normalnie porozmawiać o tym, a ty...
Skoro ja mówię, ale skoro ja mówię, że nie chcę na ten temat rozmawiać, to znaczy, że nie chcę.
Ja nie podnosiłem ani razu głosu, ty...
To powinieneś chyba uszanować, tak po mojemu, nie? Skoro ty nie chcesz o czymś rozmawiać, to nie rozmawiasz na ten temat, nie?
Ja na takie tematy rozmawiam, kurwa, jakbym był krok od śmierci, to kurwa bym na pewno o tym powiedział.
Ale ja podziękowałem, bo szanuję tych ludzi, co nami pomogli, to powinno wystarczyć. I koniec tematu.
No to pytam normalnie, tylko...
Ale ja ci normalnie odpowiadam cały czas, a ty więc, ale cię proszę, nie zadałem takich pytań, bo zaraz się wkurwiam, jak ja nie pamiętam, to ci nie będę mówił, że tak czy tak, nie będę kurwa kłamał.
Ale ja mam te filmiki nagrane z tego.
A to jak masz, no to trzymaj sobie, kurwa.
To mam, będziesz chciał je zobaczyć?
A po chuj,
No to ja się z ciekawości pytam, kurwa.
ale ja ci odpowiadam, że nie pamiętam, nie wiem i nie chcę do tego wracać. Zrozum, to i uszanuj moją decyzję wreszcie.
Kurwa, ale to lepiej jest sobie raz sobie wyjaśnić.
A co, bo ja sobie i przed nikim się nie będę wyjaśniał i się tłumaczył, bo nie mam takiego sensu najmniejszego.
Ale wyjaśnić, kurwa, jak to było w ogóle, bo to ważna sprawa jest, kurwa.
Ale ja nie pamiętam i to powinno ci chyba wystarczyć.
Byłeś na skraju, kurwa, życia swojego.
No i wystarczy ten temat. Ja będę kurwa gadał.
No i ja ci tylko mówię, że mam to wszystko nagrane i się zapytałem ciebie, czy chciał to zobaczyć.
No to,
A ty od razu rzucasz się agresją.
ale ci powiedziałem, że nie chcę.
Ja bym chciał zobaczyć, kurwa, jak na przykład ty...
Ale widzisz, ty byś chciał, ale skoro ty mówisz, że nie, to uszanuj to i że nie, no kurwa.
Z ciekawości. Nie, ale kurwa, ja się tylko ciebie zapytałem, człowieku.
Ale ja ci człowiek odpowiadam, że nie chcę, to powinien zrozumieć.
Ale ty, kurwa, jakim tonem ty odpowiadasz do mnie, ty?
Ale to jak mi mówię? Dobra, wiesz, dobra, odłóż mnie z powrotem, bo już że...
Normalnym tonem. O.
No tak, odłóż się, bo kurwa, przywiążesz tylko mi tu wkurwiać. Ja powiedziałem, ale
O, no widzisz i co? I teraz ty się rzucasz, widzisz jaki jesteś? Z tobą nie można normalnie gadać, ty.
jak ja ci mówię, że nie chcę do tego tematu wracać, to znaczy, że kurwa nie chcę.
Ale ja tylko się zapytałem ciebie.
Ale ja ci odpowiedziałem tyle razy, że no że dalej.
Zapytałem się ciebie, kurwa, czy byś chciał obejrzeć filmik z tego.
Ale ci powiedziałem, że nie chcę.
No i tylko tyle mogę się powiedzieć.
Ale ci powiedziałem, a ty dalej nie.
A nie, ty już wiązankę rzuciłeś słów i się rzuciłeś do mnie.
Ty to samo wracasz.
Nie. Ty wiązankę słów rzuciłeś, bo ja powiedziałem, że mam filmik nagrany z tego, bo ja cały czas go trzymam na komputerze.
Dobra. A ja powiedziałem, dobra, nie będę się tłumaczył. Bo ja nie jestem mały dzieciak, nie mam 2 lat, żeby się kurwa tłumaczyć przed nikim. Na chuja narobiłem, ludzie pomogli, to powinno wystarczyć.
Na chuja narobiłem, no ale czemu nie chcesz o tym gadać, kurwa, nie rozumiem, ty.
No bo nie chcę wracać do tego, rozumiesz?
No ale ja ci mówię, dobra, że mam filmik nagrany, tylko i że kiedyś go na pewno rzucę.
Ale zrozum to, to wrzucaj.
No ale to cię boli, coś patrzę, bo kurwa...
Jak boli, ale ja Powiedziałeś do mnie na temat, czy chcę obejrzeć. Ja powiedziałem tobie, że nie chcę obejrzeć.
No i to było takie, nie chcę obejrzeć i się rzuciłeś do mnie, ty.
I potem... I wiesz, jak się...
Ale rzuciłeś się.
Powiedziałem, że nie chcę.
Dobra, rzuciłeś się, wszystko jest nagrane zresztą, że się rzuciłeś, kurwa, więc mnie nie denerwuj, kurwa.
No i dobra, niech ci będzie. Dobra. Nie chcę tego oglądać.
Jesteś prowodyrem, kurwa, agresji, kurwa, i taka jest prawda, duchu. I z tobą nie można na dłuższą metę, bo jesteś prowodyrem agresji.
No i dobrze. Odłóż mi spokój.
Zapłacę ci za dzisiaj za pomoc.
No.
150 zł, tak jak gadaliśmy.
Odłóż mi spokój.
I tyle. Dobra, poczekaj, idę po pieniądze, zaraz ci odwiozę.